Siemanko, siemanko, witam Was serdecznie w nowym odcinku z miejsca, którego na pewno nie znacie w Lipsku, a dokładnie pod samym Lipskiem. Znajdujemy się w okolicy Markkleeberg, jezioro Markkleeberg, które się znajduje w Lipsku. Generalnie to już jest inna strefa, ale powiedzmy, załóżmy, żeby było wam, wam łatwiej zrozumieć. Jesteśmy w Lipsku. Jesteśmy na wydarzeniu Mind World Festival, który tak naprawdę ma po raz pierwszy edycję w wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zaraz Wam dokładnie powiem, na czym polega ten festiwal, co tutaj się znajduje i czy Was tak naprawdę zainteresuje, żebyście mogli być może w naszej następnej edycji w przyszłym roku tutaj przyjść. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Witajcie, znajdujemy się w Parku Technologii Górniczych. Po raz pierwszy, pierwsza edycja jest w tym roku, zamienia się w miejsce kultury przemysłowej. Jest to wydarzenie dzienne, zarówno też nocne. My akurat przyjechaliśmy dzisiaj pod wieczór, generalnie już po zachodzie słońca, by móc przyjrzeć się, jak to wygląda ten pokaz, który macie możliwość zobaczyć z ogniem, a także oświetlone tutaj różne urządzenia, które kiedyś były w użytku i dysponował ten park, który na dzień dzisiejszy jest po prostu na mapie Lipska jako muzeum, miejsce turystyczne, gdzie można przyjść, podziwiać i poznać historię, kulturę przemysłową. To wydarzenie, gdzie różni artyści, muzycy mogą prezentować swoją muzykę, jakieś tam różne pokazy. Być może się przyjmie. Nasza opinia jest na tej zasadzie, że no za mało oświetlenia, jeśli chodzi teraz o porę wieczorną, nocną. Może za dnia o wiele więcej tutaj rzeczy się działo. Nas nie było, więc nie mogę na ten temat się wypowiedzieć. A jak widzicie, jest na główna, jest D J, jest tam jakiś billboard z napisem, co to jest za wydarzenie, był pokaz ognia. Jest jeszcze tutaj do dyspozycji gastronomia, gdzie możecie sobie zjeść coś na słodko, możecie tutaj zamówić różne napoje bezalkoholowe i alkoholowe. A także jest też możliwość, widzieliśmy stoisko, żeby się przejechać na takiej platformie z kółkami.
To się nazywa Segway, nigdy nie miałam z tym styczności, gdzieś tam wiedziałam, że coś takiego istnieje, bardzo rzadko się to widuje. Być może w jakichś centrach handlowych widzieliście ochroniarzy, którzy jeżdżą w takich rzeczach. No to jest sobie taka właśnie atrakcja, widzieliśmy osoby, które mogły sobie na kilka minut wypożyczyć, pojeździć, spróbować być może właśnie pierwszy raz. Za dnia tutaj działy się różne warsztaty, dla dzieci też e, były miejsca, gdzie można troszkę pobawić się recyklingiem, robić jakieś tam rzeczy plastyczne, nieplastyczne, więc za dnia tak samo jak teraz coś się działo, na pewno więcej atrakcji było za dnia, też był jakiś pokaz e, artystów, którzy gdzieś tam chodzili, być może coś tutaj dodam, jak to wyglądało za dnia, żebyście też mogli z innego punktu widzenia zobaczyć, jak to wszystko się prezentuje, nie tylko to, co teraz udaje mi się tutaj nagrać na bieżąco. W tamtym roku wiem, że to wydarzenie było, ale nie otwarte, bo to impreza zamknięta, taka na próba, ponieważ my akurat tutaj znajdowaliśmy się na jakimś spacerze, więc mieliśmy możliwość zerknąć, co to za kolory tutaj się dzieją, co to się dzieje, ale że impreza była zamknięta, więc tylko tak organizatorzy na próbę próbowali zobaczyć, jak to by mogło wszystko się prezentować za dnia. W tym roku ruszyła sprzedaż biletów, dziewięć euro kosztowało wstęp wejście, dostało się na... Najpierw się dostało bilet, który się kupiło internetowo, później z tym biletem tutaj się przychodziło i się wymieniało na taką bransoletkę, o patrzcie, to jest dziewięć euro. Więc mamy możliwość teraz pouczestniczyć. Przyjechaliśmy dość późno, ponieważ wcześniej mieliśmy dużo zaplanowanych rzeczy, bo dzisiaj piękna pogoda była, więc byliśmy na siłowni i nie tylko, więc dopiero mieliśmy czas, żeby tu dojechać wieczorkiem właśnie tutaj na godzinę dwudziestą drugą. Jeśli chodzi tutaj o ten cykl, czy się odbędzie za rok, prawdopodobnie tak, bo na chwilę obecną może nie jest jakoś super dużo osób. Ze sto osób gdzieś tutaj się kręci, za dnia pewnie o wiele więcej osób miało możliwość przyjść z dziećmi, bo to jest impreza skierowana przede wszystkim dla rodzin. Wydarzenie facebookowe, więc jedynie na ten temat można było się właśnie dowiedzieć z Facebooka albo z Instagrama, bądź tak jak my to w tamtym roku mieliśmy możliwość zobaczyć, bo akurat przejeżdżaliśmy i akurat ja się zainteresowałam tym wydarzeniem, co to takiego ciekawego się dzieje. Nie było tu żadnego rozgłosu, żadnych plakatów na mieście, żadnych informacji z ulotkami, w przystankach, więc dla osób, które gdzieś tam przypadkiem miały możliwość zobaczyć, dowiedzieć się o tym, więc miały pojęcie, tak dla osób z zewnątrz nie było, nie było w ogóle opcji, więc myślę, że dla was też to będzie coś dopiero nowego. My na pewno tutaj się już nie pojawimy, ponieważ też jest problem z transportem. Być może w przyszłym roku oni zorganizują. Miejsce znajduje się nieco trzy cztery kilometry od Markkleeberg, pętli, na którą można się podjechać autobusem bądź nawet tramwajem i przy tym jeziorze Markkleeberg. Stamtąd my wyruszyliśmy rowerami, podjechaliśmy tutaj te trzy kilometry, ponieważ nic tutaj nie kursuje, żebyśmy mogli ten dystans po prostu ominąć, więc dużo osób pewnie też ma możliwość tu przyjść na piechotę, ale wątpię, żeby o tej porze przychodzić tutaj na piechotę, ponieważ jest dość ciemno. My akurat rowerami podjechaliśmy kwestia dziesięciu minut, więc to też inaczej wygląda. Dużo osób tutaj podjeżdża samochodami, więc znajduje się na miejscu parking. O tyle fajnie, że jeszcze tutaj po drodze jest oznakowanie dla osób pieszych i rowerowych, jak jechać jaką trasą, ponieważ niekoniecznie mapa może Was dobrze poprowadzić. My też trochę błądziliśmy, ale w ostateczności udało nam się znaleźć trasę i bez problemu tutaj dojechaliśmy tak, żeby zdążyć na pokaz przedstawienie z ogniem. Na chwilę obecną ja tak oceniam może cztery na dziesięć ten festiwal. Być może w przyszłym roku więcej tutaj się będzie działo, więcej świateł się pojawi, może jakaś oprawa z fajerwerkami lepiej się prezentowało. Być może Was to też zainteresuje, albo się dowiecie o tym miejscu, więc myślę, że to też jest ciekawa opcja, żebyście mogli tu przyjść i zobaczyć, co to jest za park, albo po prostu kiedy tam będziecie kiedyś na spacerku wokół całego jeziora Markkleeberg zerknąć przy okazji, nawet za dnia, tak o, po prostu z samej ciekawości zobaczyć, jak wygląda te właśnie miejsce.
Back, back, roll the beat back, back, roll the beat back, back, beat, roll the beat back, roll, roll, roll the beat back, beat, roll the beat back, roll, roll, roll the beat back, beat, roll the beat back, roll, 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 beat, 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 beat,
Back, back, roll the beat back, back, roll the beat back, back, beat, roll the beat back, roll, roll, roll the beat back, beat, roll the beat back, roll, roll, roll the beat back, beat, roll the beat back, roll, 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 beat, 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 beat,
Impreza! Więc jeśli nie macie pomysłu, jak spędzić wieczór z dzień wrześniowy, Więc serdecznie Wam polecam i zapraszam, żebyście jednak tutaj zerknęli. Może w przyszłym roku wydarzenia skierowane dla osób małych, dużych, dla rodzin. Na pewno tutaj jakieś wasze pociechy znajdą ciekawe zajęcia, warsztaty w ciągu dnia, a dorośli mają możliwość wieczorem się pobawić przy dobrej muzyce różnych artystów. Naliczyłam, że ponad dziesięć artystów w tym roku tutaj właśnie miało możliwość grać, więc na pewno jest jak sobie tutaj pobawić się przy dobrej muzyce, przy na jakichś leżakach, usiąść sobie, napić lub zjeść coś słodkiego. Wydarzenia skierowane dla każdej osoby, czy to małej i dużej, dla osoby, która chce poznać kulturę przemysłową, przejść się i zobaczyć z bliska urządzenia, które tutaj wokół nas się znajdują i są oświetlone. Dzięki serdecznie za poświęcony czas. Widzimy się w następnym odcinku z nowym miejscem na mapie Lipska. Mam nadzieję, że w następnym odcinku znajdziemy kolejne ciekawe miejsce, żebyśmy mogli Wam pokazać i o którym możecie się dowiedzieć z naszych filmików. Dzięki serdecznie, widzimy się w następnym wideo. Ciao!
Nie widać cię.
Ciemno!
Czekaj, oświetlę cię trochę.
Chowaj wszystko.
Hello.
Mam się...